Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców marca. Wróciłam do korzeni, miałam straszną ochotę nagrać tutaj w sypialni, dawno tego nie było, a zawsze bardzo lubiłam tutaj nagrywać. Wiadomo, tam do makijażu to się średnio sp-, y, sprawdza, ponieważ kamera jest bardzo daleko ode mnie i nawet praktycznie siebie nie widzę w podglądzie, bo jest taki malutki. Mm, I też korzystam z okazji, ponieważ, y, jestem w czwartym dniu detoksu i odpukać nie mam żadnego kryzysu. Oprócz tego, że jestem strasznie głodna, <laughs> ale poza tym to wszystko jest w porządku, mm, więc korzystam z, z, z tego czasu, y, żeby właśnie nagrać dla Was filmik, ponieważ właśnie nie wiem, co to będzie od kwietnia, bo niestety, ym, ci, od których wynajmujemy mieszkanie, coś tam nawydziwiali z, z internetem, zmienili dostawcę internetu i strasznie, strasznie się spowolni i to drastycznie, mm, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie. Mam nadzieję, że te filmiki będzie mi się udawało jakoś wstawiać tutaj, yy, do sieci, choćby przez całą noc, <laughs> ale mam nadzieję, że się jakoś uda. Trzymajcie kciuki. Pewnie skończy to się jakąś przeprowadzką, ale myślę, że to bardziej pod koniec roku. Zresztą jeszcze nic takiego konkretnego nie planujemy, ale zobaczymy. Zobaczymy. W każdym razie miałam straszną ochotę nagrać tutaj i mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. W miarę. Może nawet lepiej niż tam. Dajcie znać, co myślicie o tym nagrywaniu. Tutaj takie luźniejsze filmiki to z chęcią mogę tutaj nagrywać, bo bardzo lubię właśnie po tej stronie nagrywać, bo tutaj też już o tej porze nie mam też słońca, więc nigdy nie będę mega, mega żółta, prześwietlona, mam nadzieję. Więc dzisiaj ulubieńcy. Jest tutaj kilka produktów. Pierwszy z nich to jest rozświetlacz Ilia Beauty, który sobie kupiłam niedawno po moim R M S Beauty, też Beauty, <laughs> tym Living Luminizer sławnym. Bardzo, bardzo wielki mam sentyment do firmy R M S i najchętniej wykupiłabym połowę ich, y, róży, te, te lip to cheek sprawy, te słoiczki i, i, i też wszystkie rozświetlacze najchętniej bym chciała mieć. Może z czasem, <laughs> ale one starczają naprawdę na bardzo, bardzo długo. Kiedyś nagrałam też filmik, y, gdzie pokazywałam Wam tamten rozświetlacz, ale też często miałam go na sobie, więc mogliście go już na pewno dobrze zobaczyć. I gdy decydowałam się na tamten rozświetlacz, to właśnie razem z próbką przyszedł mi też ten rozświetlacz i miałam zarówno próbkę R M S, jak i próbkę tego. I zdecydowałam się w sumie na R M S, bo mi się podobał ten system słoiczkowy, jakiś tak czułam taki już sentyment do tej firmy, pomimo że jej nie znałam, ale strasznie mi się podobała, podobała mi się ta pani, ta filozofia. Lubię, jak ona maluje, yy, kobiety, ponieważ jest to bardzo naturalny sposób, też sposób konturowania jest po prostu boski, bo jest mega naturalny i, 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 i pra-, praktycznie niewidoczny. Bardzo mi się jej makijaże podobają. Mm, a teraz zdecydowałam się na, na ten, ponieważ, y, jest w tonacji bardziej złoty, złotej. R M S Living Luminizer był, y, taki perłowy, mm, jak czysta właśnie mi się to kojarzyło z, z, ze zmieloną perłą, taką taflą per-, perły. No przepięknie to wyglądało. Ym, wiem, że wyszła już teraz w międzyczasie w tym, w, półtora roku, w którym, w którym stosowałam ten Living Luminizer, to już doszedł Master Mixa, teraz jakiś złoto-różowy, znaczy taki bardziej różowy wychodzi i jeszcze jakiś Magic, Magic Luminizer też. Mnóstwo rzeczy doszło. Ja się w każdym razie zdecydowałam na Ilia, ponieważ też był w złotej tonacji, chciałam wypróbować właśnie, jak się sprawdzi rozświetlacz tej firmy i on przychodzi w sztyfcie, nie jest w słoiczku, bardzo mały sztyft i mamy tutaj podobną ilość produktu. Wydaje się, że nie jest tego dużo, bo jest tyle, ale myślę, że starczy, starczy na pewno na długo, bo stosuję go regularnie, jak robię sobie codziennie makijaż i mało co zużyłam, podobnie jak właśnie w tym produkcie R M S. I on właśnie jest złoty, też jest kremowy. Jak widać, przepięknie odbija światło. Można ten efekt budować, może być bardzo delikatny, może być mocniejszy, ale to jest też ten sam efekt takiej tafli. Nie ma tu żadnych drobinek, nie ma nic takiego pudrowego, co by podkreślało nam jakąś fakturę brzydką skóry na przykład, jeśli mamy coś w tym miejscu. Zdecydowanie nie. I dla tych, dla których R M S był troszkę za tłusty, to ten bym zdecydowanie mogła polecić. On też występuje w jeszcze innych odcieniach, tylko ja wybrałam odcień Cosmic Dancer, który właśnie jest takim złotym odcieniem. On jest mniej tłusty, on też jest taki właśnie delikatnie tłusty, bo takie rozświetlacze muszą być odrobinę tłuste, ponieważ inaczej nie, nie uzyskamy tej pięknej, mokrej tafli. To właśnie musi być koniecznie znajdować się, jakiś olej musi być w tych kremowych rozświetlaczach, ale jeśli miałabym stopień tłustości <laughs> porównać między R M S a Ilia, to jeśli tamten był dla Was zbyt tłusty, to mogę Wam polecić produkty Ilia, bo są odrobinę mniej tłuste i sprawdza się równie dobrze. No ja mam ogromny, ogromny sentyment do, do, do marki R M S i mówię, no z chęcią bym wykupiła tam pół produktu, więc pewnie sięgnę, gdy ten mi się skończy, ponownie do, do, do któregoś z rozświetlaczy R M S, bo po prostu jakoś coś mi serce tak ciągnie, serce mnie ciągnie do tej firmy, nie wiem dlaczego. Mm, ale z tego produktu jestem bardzo, bardzo zadowolona. Chciałam mieć złoty rozświetlacz na lato i mam, i jest naprawdę świetny. Kolejny produkt to jest dezodorant Schmidt's o zapachu róży i wanilii. Prze, przepiękny zapach. To jest wersja w sztyfcie i wersja mm, podróżna, taka do testu, bo mamy tutaj niecałe dwadzieścia gramów. Ten zapach jest po prostu boski, jest przecudowny. Naprawdę róża w połączeniu z wanilią. W życiu sobie bym nie wyobraziła, że to może tak ładnie pachnieć, ale naprawdę jest super. Mi się już praktycznie kończy, bo tutaj już jest plastik. Ma bardzo fajną konsystencję. Na początku, gdy ten ym, sztyft jest nierówny, to się troszeczkę kruszył. Y, teraz już nie, nie ma, takie, nie ma takiego ym, zachowania. Ym, po prostu trzeba go dobrze rozgrzać. Przy, ja przykładam go zawsze do suchej pachy, oczywiście umytej, Ważne, żeby była sucha. Przykładam, chwilę trzymam, żeby on się ocieplił i dopiero wtedy sobie roluję <laughs> po paszce. Mm, I się nie kruszy. Nawet jeśli by były tam takie minimalne, mm, odrobinki, ma minimalne drobinki, na przykład tej sody czy czegoś, gdy ręce już opuszczę i znowu podniosę, to, to już wszystko się wchłonęło. Nie ma nic, ja tam żadnego kruszenia, żadnego jak-, jakichś śladów nie widzę. Mm, oczywiście to nie jest antyperspirant, on się dalej pocimy, ale zupełnie nie ma zapachu. No jak na razie odpukać też, mam nadzieję, że będzie działał, bo wiadomo, takie dezodoranty przeważnie działają przez jakiś czas, później trzeba zrobić przerwę. Tak miałam z tą wersją bergamotkową, tam musiałam właśnie zrobić przerwę, ponieważ pod koniec już też zaczął mm, działać. Ten na razie działa, zamówię sobie na pewno pełnowymiarową wersję. Myślę, że pozostanę przy tej w sztyfcie, bo jednak jest mniej problematyczna niż ta w słoiczku i też lżejsza. Po prostu wygodniej się go aplikuje. No na pewno ten zapach, bo ten zapach mnie urzekł. No i tak jak mówię, pocimy się, ale pod koniec dnia, kiedy, kiedy już jesteśmy, czujemy, że może jesteśmy spocone, nie czujemy zapachu potu, czujemy właśnie ulatniającą się różę i wanilię. Czy to nie jest piękne? <laughs> Mam nadzieję, że tak właśnie zostanie i ten dezodorant faktycznie będzie nadal tak działał, bo bardzo, bardzo mi się spodobał. Odpukać, soda też na mnie jakoś nie działa drażniąco, też odpukać. Jeszcze niczego takiego nie doznałam, ale tak jak mówię, po tamtym dezodorancie Schmidt's w sumie miałam dwa, to zrobiłam sobie też przerwę, ale nie zauważyłam jak na razie żadnego podrażnienia. Kolejny produkt to jest maskara Lily Lolo. To jest taki produkt z małym minusikiem, ponieważ świetnie podkreśla mi rzęsy. Z tych naturalnych nie próbowałam tutaj też masę, więc nie mam aż takiego porównania, ale z tymi drogo, z wysokiej półki, z tymi tuszami z wysokiej półki, to naprawdę ta wygrywa zdecydowanie, bo tamte miały przepiękny skład, ale niestety nie były widoczne na moich rzęsach. Z doktor Hauschka też mi się tusz bardzo, bardzo nie podobał. Przeważnie też przede wszystkim miał taki bardzo drażniący zapach. Ten tusz Lily Lolo jest naprawdę świetny, świetnie podkreśla rzęsy. Nie odbija mi się na mojej tłustej powiece. Nie wiem, jak to będzie latem, ale zwykłe tusze też czasami się odbijały na tłustej powiece, kiedy na przykład nie miałam żadnych cieni i właśnie sebum tam po prostu pracowało i ja wtedy zawsze mam powiekę taką, jak, jak jest właśnie teraz <laughs> modny z tym, z tym wet lid, taką mokrą powiekę yy, nabłyszczoną. I tusze zwykłe też mi się zimą wtedy odbijały na górnej powiece. Ten tusz tego nie robi. Jedyne co robi, to czasami miałam bardzo długie też rzęsy na, na dole, to on czasami mi się gdzieś tutaj tak minimalnie osypie, takie mini kropeczki, może dwie, trzy, no ale naprawdę malutkie, więc to w sumie nie jest nic strasznego. Jedyne co mi się tak za bardzo nie podoba, ale to też nie przekłada się za bardzo na, na efekt, bo ten efekt naprawdę można fajnie budować, Nie podoba mi się to, że na tą szczoteczkę się tak strasznie dużo nabiera, że ona jest praktycznie cała uciapkana i trzeba tak troszeczkę powycierać ten tusz, bo inaczej to po prostu no, mamy wszędzie takie duże placki tuszu na, na rzęsach i trzeba to naprawdę wyczesać, wyczesać. Bardzo dużo się nabiera tego tuszu. Nie wiem, zobaczymy, jak się sprawdzi po kilku miesiącach, czy szybciej wyschnie, co z nim będzie. Dajcie znać, jeśli testowałyście, jak Wam się sprawdził w, w ciągu sześciu miesięcy, czy wysechł, czy stał się właśnie lepszy, lepszym. Dajcie też znać, czy testowałyście inne naturalne y, maskary i jak Wam się sprawdzają. I chciałabym tutaj jeszcze dodać y, produkty z The Ordinary, y, ale to też z takim, y, z taką małą rezerwą, ponieważ y, po, najpierw może o tym produkcie, który działa. To jest to serum takie z witaminą C, tu jest jej dwadzieścia trzy procent y, i to jest taki produkt, gdzie ta witamina C jest w takim proszku, wyczuwalnym piasku i w skwalanie z, z oliwek. I, i, i tu jest też kwas hialuronowy w, w stężeniu dwóch procent. Nie jest to drogi produkt, jest dosyć wydajny, chociaż ja już sporo zużyłam, już jestem tak jak widać praktycznie na wykończeniu, ale fak-, ten produkt faktycznie działa. Ja miałam tutaj przebarwienia na, na brodzie i one faktycznie zaczynają znikać. Ja go stosuję zawsze na noc i w połączeniu z maseczką z, z kwasu szikimowego to w ostatnich miesiącach naprawdę, y, te przebarwienia znacznie, znacznie się zmniejszyły. I myślę, że to jest zasługa tych dwóch produktów. O kwasie szikimowym nagrałam Wam osobny filmik, więc go Wam tutaj też podlinkuję. Nadal go uwielbiam. Aktualnie sobie zamówiłam z EcoSpa, żeby mieć porównanie, bo testowałam z mazideł mm, i z Zrób Sobie Krem. Jak na razie z mazideł bardzo, bardzo mi przypadł do gustu. I teraz zobaczymy EcoSpa. I te połączenie właśnie naprawdę świetnie działa. I zauważyłam, że moja skóra rano po użyciu tego produktu też bardzo ładnie wygląda. Mam zdecydowanie mniej wyprysków, jest jakoś taka bardziej, jest gładka po prostu, jakby uspokojona. Jedyny minusik do tego produktu to on nie jest zbyt przyjemny w użyciu, szczególnie na początku. Teraz już widać, nie wiem dlaczego tu jest napisane, że on jest ważny dwanaście miesięcy, bo już teraz pod koniec czuję, że tego piasku, tej witaminy C jest jakby mniej, mm, więc wydaje mi się, że ona się jednak jakoś po tym jak otwieramy, nie jest to niestety opakowanie próżniowe, więc ona się jednak może troszeczkę utlenić, ale tak jak mówię, bardzo szybko się go zużywa, więc ja nadal czuję to działanie. Ten piasek, jeśli nieumiejętnie go rozłożymy, to naprawdę nieprzyjemnie się wsmaruje to serum, ten krem bardziej w naszą twarz. Ja zawsze robię tak, że nie nakładam dużej ilości. Za pierwszym razem nałożyłam za dużą ilość i to mnie troszeczkę podrażniło, piekło mnie przez dwie <laughs> godziny, nie mogłam zasnąć. Później już zmniejszyłam dawkę o połowę, tak jakby. I ważne przy tym właśnie, żeby nie czuć tego piasku tak jakby, nie rozsmarowywać sobie non-stop, masować i masować i masować, tylko ja rozkładam sobie punktami na twarzy i wtedy tak delikatnie rozsmaruję, tak żeby tylko po prostu była warstwa na, na skórze i jak najmniej dotykać skóry, skórę, żeby po prostu nie trzeć tą witaminą C. I to się ładnie wsiąka, to się bardzo szybko wchłania, nie trzeba się martwić, można iść za parę minut się nawet położyć i, i, i wszystko będzie ładnie wchłonięte.
I u mnie jak na razie no naprawdę widzę działanie i, i zastanawiam się, czy kupić sobie ponownie, czy teraz y, zamówić sobie znowu z Biochemii Urody to serum, które zawsze lubię, y, z witaminą C, ponieważ lubię też na dzień stosować witaminę C, ale tego bym raczej nie stosowała, bo to jest jednak taki krem, tak no mówię, tak troszeczkę nieprzyjemnie się go używa, mm, ale działa, no faktycznie działa i również polubiłam te produkty, ale też nie mogę powiedzieć za wiele o ich, tutaj w przeciwieństwie do witaminy C, nie mogę za wiele powiedzieć o ich działaniu, a bardziej o, to, o tym, że mm, moja skóra je polubiła, polubiła się z tą konsystencją. E, tutaj mam ten bufet peptydowy, to tutaj już mam na samym dnie mi zostało i to serum takie z, z witaminą B trzy i cynkiem, jestem mniej więcej w połowie. Ten bufet stosuję zwykle rano i wieczorem, a to serum z cynkiem i z witaminą B trzy stosuję na rano, na ten bufet. I moja skóra polubiła się z tymi konsystencjami. To się troszeczkę, to cynkowe serum z witaminą, to się troszeczkę tak jakby mazie po twarzy, też na tym bufecie, ale szybko się wchłania i, i tylko na razie no, nie mogę powiedzieć nic o działaniu, chociaż może to też się przyczyniło do, do tego, że, że właśnie przebarwienia znikły, ponieważ, ponieważ wiadomo, witamina B trzy też działa rozjaśniająco na przebarwienia, więc yy, znikły, mówi się, zniknęły. Wybaczcie. <laughs> Więc ta trójka może, może pomogła. Tutaj ciężko jest oczywiście stwierdzić, który z nich na sto procent zadziałał. Myślę, że to ta synergia tej pielęgnacji spowodowała pom-, pom-, powolny zanik przebarwień. Jeszcze tam delikatnie są, ale już jest lepiej. I to by było wszystko. Wszystko, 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 wszystko tak. <laughs> O wszystkim Wam mówiłam. Więc dajcie znać o Waszych ulubieńcach. Najchętniej poczytam o tych naturalnych oczywiście, których zawsze szukam. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Mam nadzieję, że filmik Wam się miło ze mną oglądało. Dajcie znać, co myślicie o tej aranżacji tutaj starodawnej. <laughs> I mam nadzieję, widzimy się niedługo w, w następnym filmiku. Myślę, że już filmik o detoksie, jak go zakończę. Ale myślę, że dopiero za-, nagram, jak go całkowicie zakończę, bo tak zastanawiałam się, czy nagrać może filmik tydzień po detoksie i opowiedzieć Wam, jak mi przebiegł ten pierwszy tydzień, czy dopiero na sam koniec, więc dajcie znać, co o tym myślicie, bo standardowo robi się go dziesięć dni, ja tak postaram się go przedłużyć do czternastu dni, zobaczymy, czy mi wyjdzie, czy mi wyjdzie, czy jak się będę czuła nadal. Jak na razie mówię, odpukać, jest wszystko ok. Tak więc dobrze, już nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam Was cieplutko i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!